Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek naszej serii z Game Dev Tycoon. Firma Game Restaurant wypuściła do sprzedaży sequel gry Vampire Alcatraza versus. Kraby Edwarda. Najlepszy przedstawiciel tej serii uzyskał nieprawdopodobne oceny, krytycy chwalą, że gra Vampire Alcatraza versus. Kraby Edwarda ma nowszy silnik niż ten użyty w poprzedniej części, co pozwoliło na wprowadzenie nowych rozwiązań technologicznych. I gra zebrała naprawdę mega oceny. Moim zdaniem to będzie najlepsza z naszych w ogóle wydanych gier, ale cały czas nie jest to mój cel, cały czas nie jest to jedenaście na dziesięć, więc ja będę próbował. Ja się tak łatwo nie poddam, ludziska. W tym odcinku postaram się to osiągnąć. Ja po prostu, no, ja nie mogę odejść z tej gry, nie osiągając tego. Czuję, jakbym czegoś nie dokonał i to mnie naprawdę denerwuje. To jest po prostu co, taka pięta achillesowa, to mi siedzi nad głową i mówi mi: nie dokonałeś mnie! A ja, kurczaki pieczone, nie jestem w stanie się powstrzymać przed tym, żeby tego właśnie nie dokonać. To po prostu, no... To mnie niszczy od środka, ludziska. To jest straszna rzecz. Naprawdę po prostu nie polecam tego. Uwierzcie mi, nie fajnie jest być tak blisko czegoś i nie być w stanie tego zrobić. Naprawdę jest to po prostu straszne uczucie. Specjalista od silnika właśnie sobie robimy, więc ty możesz zostać tutaj troszkę więcej prędkości sobie nabić, panie. W ogóle El Kucharzyniu, czemu ty nie pracujesz? pięć milionów w trzy tygodnie. Masakra. Masakra. Szkolenie. Mm, proszę bardzo, kurs programowania. Wy tutaj macie jakiś projekt? Może własny konwent, czemu nie? Jak i tak mi pieniądze zżrecie, to możecie troszkę sensowniej żreć. Wy tutaj możecie wydać Ultimate Kuchenka. O, nie mieści się. Smutne. Dobra, niechaj będzie ostateczna kuchenka. Albo, o, ostateczna kuchenka. Ostateczna spacja kuchenka. O, tak to się pisze. Tak się robi skróty poprawnie. Proszę bardzo. Ostateczna kuchenka. Grafika trzy D V siedem. Gra przez sieć. Dźwięk przestrzenny. Nic się już więcej nie da zrobić. Oto jest ostateczna konsola, jaką my wydajemy. Nic więcej zrobić się nie da po prostu. Najlepsza grafika, najlepszy silnik, najlepsza rozgrywka i najlepszy dźwięk. To jest to. Wydawać. Panie i panowie, zaskakujący hit roku. To gra Vampire Alcatraza versus. Kraby Edwarda dwa, która została produkowana przez firmę Game Restaurante. Postacie sterowane przez komputer są w tej grze tak niesamowicie przekonujące, że niejednokrotnie łapiemy się na rozmawianiu z nimi. Gra Vampire Alcatraza versus. Kraby Edwarda dwa naprawdę zasługuje na pierwsze miejsce w zestawieniach sprzedaży. Andrew Emenara, Game Important. Ła pierdziele ta sprzedaż! Niedługo dobijemy dziesięć milionów ludziska. Ej, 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 ej. Czy, czy jakakolwiek gra kiedykolwiek się aż tak sprzedała?
Gdzieś jedenaście milionów, ponad dziesięć milionów egzemplarzy. Niewiarygodny rezultat. Ja cię kręcę. dziesięć milionów, ludzie. dwanaście milionów. Co tu się dzieje? Po prostu ta gra niszczy system. Ta gra po prostu rozwala. Wow. Co my wydaliśmy? Nie był to może jedenaście na dziesięć hit, ale to, co żeśmy wydali, to jak, przecież to było na jedną konsolę wydane. Nawet nie było multiplatformowe, to jest chore. Stworzyliśmy, ludziska, coś chorego po prostu. Stworzyliśmy coś, co nie jest normalne. Coś, co wykracza poza przeciętność, co wykracza poza hicior. piętnaście milionów egzemplarzy już. To jest to. To jest po prostu to. Better than G T A pięć. Dobra, konwent własny zakończony. Czy ta gra miliardy zarabia praktycznie, tego się powstrzymać nie da. Tego się kurde nie da powstrzymać. Ta gra cały czas zarabia. No, może dwudziestu nie dobijemy, ale i tak, to co zrobiliśmy, ja jestem z tego dumny. No to może kontynuujmy tworzenie sequeli, tym razem stwórzmy sequel czegoś równie dobrego, czegoś co było też takie świetne. Rosewood Area sześćdziesiąt dziewięć. Też widzę, że całkiem niezła gra. Zapewne czekają na kontynuację tej gry. A więc jedziemy! Rosewood Area siedemnaście. <laughs> Już nie będzie taki suchy tytuł jak był, ale definitywnie dalej to będzie tytuł dobry. Gra triple A na Ultimate Giant. Co mogę powiedzieć więcej? Lecimy. Grafika trzy D V sześć może? Ajż, dobra. I tak grafika, to jest triple A, więc i tak na grafikę trzeba będzie sporo punktów dać i tak, zresztą to jest strategia z symulacją połączona, więc sądzę, że damy radę. Miejmy nadzieję, że damy radę. Najważniejsza oczywiście rozgrywka. Ciekawe, nie, nie wiemy co jeszcze jest ważne, ale zgaduję, że równie ważny będzie silnik. Więc rozgrywka i silnik, od obu rzeczy mamy specjalistów, nie ma problemu najmniejszego. Coś tu dowalimy jeszcze? No tak nie bardzo, jak widzę. No ale coś tam mimo wszystko można było dobić. Tutaj też co nieco widzę, że można poszaleć. No, dało się coś poszaleć. O, lećcie z pierwszą fazą. Odpalamy całą świętą trójcę. Ja w złym momencie tego pana odpaliłem. Trzeba było najpierw tego pana odpalić. Ale mi się wydaje, że przy jego potędze to on jeszcze zdąży się odpalić nieźle. Aha, dokładnie. Jeszcze przez całą grafikę powinien przelecieć, czy przez całą rozgrywkę. Chociaż czy ja wiem? Kurczę, ta faza jednak trwa dłużej. Myślałem, że turbo ogólnie jego dłużej trwa, ale jednak nie. Zaraz trzeba będzie tą panią odpalić jeszcze. Tak, moim zdaniem to będzie hicior.
Moim zdaniem to będzie hicior. E, nie, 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 nie anulujcie projektu. Zabraniam wam. No wy nie możecie aktualnie robić e, kampanii reklamowej, szkoda. Czy kampanii reklamowej, własnego sprzętu. Nie kampanii reklamowej. Jestem ciekaw, na co dokładnie ten własny sprzęt wpływa. Czy na hype? Czy on na co wpływa? Pewnie na hype, bo tu nie ma jakichś super zaawansowanych mechanik. dwa przecinek siedem miliona osób. To jest po prostu chore. To jest naprawdę, to jest coś potwornego. To jest coś potwornego po prostu. Masakracja totalna. Dobra, tutaj... Hmm... Projekt poziomów ponad sztuczną inteligencję bym dał moim zdaniem. Nie mamy specjalisty w ogóle od projektu poziomów. To jest kapkę wkurzające, bo my bardzo często robimy gry o to oparte, więc nie jest to definitywnie dla nas dobra sprawa. No, mamy wszystko, co możemy, więc Johnny Baker i Andresie Lamocie. Najpierw Bill Bright niech się odpali, bo to jest jego faza. Już się chłopak po prostu zajarał. Teraz John Baker. I zaraz jeszcze wejdzie Lamo ze swoją podpałką. Też po prostu ten człowiek, jak on to zrobi, to świat wybuchnie. To jest potwór. Lamot, niegdyś wykańczator, teraz... <laughs> Niegdyś wykańczator, jako że po prostu gościu, który robi poboczne rzeczy, to teraz jest po prostu ostateczny rzeźnik wszystkiego. To jest rzeźnik, po prostu potwór we własnej osobie. To jest Diablo we własnej osobie przed zmianą płci w Diablo trzy. Diablo trzy. Diablo, potężna istota, niesamowita potęga. Jego siła jest niezrównana, a płeć niepewna. Ktoś wie, z jakiego jest to cytat? Pewnie nie. Chociaż cytat to nie jest cytat, to jest troszeczkę przekombinowane, bo nie za bardzo pamiętam, jak dokładnie to brzmiało. O, o kurde, co w tej grze jest ważne? Nie wiem, zaryzykuję coś takiego? Nie wiem, co z tego wyjdzie. Bladego pojęcia nie mam. Miejmy nadzieję, że jakoś styknie. Ło, kucharz, odpalaj się, bo to już grafika jest. Jakim cudem tak szybko faza grafiki się zaczęła, nie? Prawie od razu. Faza grafiki pykła prawie w sekundę. Dobra, napierdzielać! dwa tysiące siedemset! Czy styknie trzy tysiące? Czy się uda nareszcie przebić tą magiczną barierę? Wow, ta gra się cały czas sprzedaje, co jest? Czy ona troszeczkę nie za długo się sprzedaje? Że ja nie mam nic przeciwko, bo zarobiła naprawdę miliardowe pieniądze na siebie. Miliardowe, no miliardowe może nie, ale grube setki milionów na pewno zarobiła. Jednakowoż wow. Prawie czterysta milionów będzie ogólnie. Oczywiście trzeba jeszcze koszta, tam będzie, tam będzie prawie trzysta pięćdziesiąt, a nie prawie czterysta. Ale i tak jest to niezły wynik. E, kampania reklamowa, oczywiście jeszcze zdążyli ją zrobić. Zapomniałem zupełnie o niej, tak szczerze. Znowu! Teraz ją jeszcze później zacząłem, więc będzie jeszcze gorzej. A, trzysta osiemdziesiąt osiem milionów, no to jest chore. To po prostu jest chore ścierwo.
Robić tą kampanię marketingową, bo cały czas dbać o hype też macie, cały czas jakieś duże kampanie robić, czasopisma i dema, nie wiem, małe kampanie, po prostu jesteśmy bogaci, pakujemy co się da, inwestujemy każdy grosz, który możemy po prostu w rozreklamowanie tej gry do jak największej ilości odbiorców. No panowie, po prostu no, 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 no. Jeszcze hype rośnie! Jest osiemset trzydzieści hype'u. Kampania marketingowa. No rób się szybciej, bo zostało tylko sto pięćdziesiąt bugów. Naprawdę zostało bardzo, bardzo mało czasu. To już są ostatnie szlify. Silverek znowu musiał się spóźnić z tym. Wredny, mały, włochaty gnom, no. Dobra, marketing. Jedziemy z całym zestawem. Prawie trzy tysiące dwieście punktów technologii. Prawie. Ponad. A oni jeszcze nie skończyli. Patrzcie, że oni cały czas jeszcze debugują to jakoś. Oni cały czas coś jeszcze od siebie dokładają. Cały czas się starają, ile tylko mogą. A ja ich w tym wspieram jak najbardziej się da marketingiem. Wydaję na niego grubo za dużo pieniędzy, ale to ma się sprzedać. Hypie nie spadaj jeszcze, proszę. Tak, dajcie informację o wydaniu ostatecznej konsolki, jaka będzie istnieć na świecie. Już nic lepszego nie jest to nie wydane. Dobra, platforma wkrótce będzie na rynku. dziewięćset, no już zaczyna spadać. Jeszcze to możemy ratować kampaniami cały czas. Kurde, net kampanie już tego nie za bardzo chcą ratować. To już serio w dużym tempie spada. No, staram się. Staram się trzymać. Kampania marketingowa. Kończ się szybciej, bo już hype naprawdę zaczyna mocno spadać. Cały czas duże kampanie pykamy, małe. Cokolwiek, żeby utrzymać ten hype przez moją, przez moją głupotę, że zapomniałem tego ustawić koniec końców znowu. Wydajemy to grube dziesiątki milionów tak naprawdę, żeby to utrzymać. Nie jestem pewien, czy ta kampania jest potrzebna, żeby się kończyła, ale po prostu niechaj tak będzie. O! I też przy okazji doszło do tego momentu, który najbardziej lubię pod koniec robienia gry triple A, czyli do momentu, kiedy cały zespół stwierdza, że e, czas wreszcie pójść na urlop. Dobra. Jedziecie. trzy tysiące dwieście trzydzieści jeden punktów technologii. I mogło być pewnie nawet około tysiąca hype'u, ale Silverek kapkę zwalił, więc nie ma aż tyle. Dycha! Dycha! Mówię, że dycha! Kurde, no nie ma tej dychy, no. Ah, nie udało się idealnie. Nie udało się idealnie. Jestem zawiedziony. Jestem mocno zawiedziony, że nie udało się zrobić idealnej produkcji, przyznam się szczerze. Szkoda. Ale jest jeden przecinek trzy miliona w pierwszym tygodniu.
To jest naprawdę, no te gry, które aktualnie robimy, to są czyste szpile po prostu wkładane w tyłek konkurencji. To jest naprawdę potęga, ale kurde, gdzie ta moja piękna jedenastka? Tak chciałbym ją wydać. Tak bardzo chciałbym do niej doprowadzić, no. Czuję, że jest blisko, ale ona mi tak ucieka kawałek, no. Kawalątek odskakuje po prostu. Jest gdzieś blisko, ale to nie to. To definitywnie nie jest to. Mhm. Wniosek jest prosty. Pozytywnie to wpływa na całą sprzedaż. Widzę, że ta gra jakoś ma niższy ranking, a sprzedaje się prawie tak samo dobrze jak poprzednia. Czy tylko mi coś w tym nie pasuje? Hmm. Dobre pytanie. Szkolenie. Technologia. Jedziecie. Analizy. Lepiej produkować gry o nowej tematyce. Hmm, nowe tematy gier, tak? Czyli gra twierdzi, że powinienem zainwestować w coś nowego. Hmm. Przestań czytać, zacznij grać. Okej, to było ciekawe. Poziom dopracowania silnika był idealny. Ostateczna konsolka też zaraz wychodzi. No dawać mi tą dychę! Dawać! Czy jedenastkę, nie dychę. Dych to już miałem dużo! Ja chcę pierdzieloną jedenastkę, no! dwa przecinek siedemdziesiąt pięć miliona, ale to wpłynie teraz na to, że ta gra się będzie sprzedawać dobrze. Oj, może jak aż tak bardzo nie wpłynie? Spodziewałem się, że będzie taki duży skok właśnie, a nic takiego nie ma. No dobra. Popularne są nowe tematy, tak? Hmm. Hmm. Miasto? Symulacja? Wszyscy? Hmm. Nie ma na to konsoli taką kombinację. Nie ma konsoli na kombinację miasto, wszyscy, symulacja. Symulacja na M-Boxie chyba nie jest jakąś super rzeczą. Hmm. Czy jest jakaś konsola, na którą udałoby się wydać symulację? Która byłaby dla wszystkich? No tak trochę tego nie czuję, wam powiem. Tak trochę tego kurde nie czuję, no. No M-Box Next, no brzmi fajnie, ale... Spróbujmy w sumie. Czemu nie? Ma niby Kinecta. Niech tak będzie. Niech tak będzie, kurde. Otwórz Theft Auto, niechaj tak będzie się działo. Triple A, M-Box, Ultimate Engine. Ktoś taki tytuł taki wcześniej zaproponował, więc czemu nie?
Dobra, V siedem. Jedziecie panowie. Po prostu proszę o tą jedenastkę. To musi być hit. To musi być hit po prostu. Ostateczna konsola to majstersztyk, najnowocześniejsza konsola, jaka kiedykolwiek została na półkach sklepowych. Wszystko to oznacza, że tam wachlarz gier i tak dalej. Wszystko to samo, co ostatnio jest. Dokładnie, wszyściuteńeczko to samo. Rozgrywka, silnik, mamy specjalistów od tego. Mamy od tego ludzi, jak to mówi klasyk. Gra przez sieć, no chyba nic nie dowalimy, niestety nie. Do rozgrywki też wątpię. Niestety. Jedziecie po prostu. Dobrze, że zakończyliście. Doszły nas słuchy. To bardzo dobrze. Odpalać turbo proszę. W tym samym czasie wy. Kampanię marketingową, tym razem na czas. Wy, żebyście się nie lenili projekt własnego sprzętu. Czy tam właśnie, <laughs> właściwie sprzęt własnego projektu. Nie wiem, która bardziej jest poprawna wersja w naszym języku. Hmm, dobre pytanie. Ostateczna konsolka, jak zwykle, każda konsola na początku bije po prostu wszystkie rekordy sprzedaży. Ale potem już tak wesoło nie będzie. Jest tysiąc w pierwszej fazie, naprawdę jest nieźle. Jeszcze ją odpalmy, bo ona teraz będzie się na tym znała właśnie. Jest tysiąc sto w pierwszej fazie. Naprawdę jest dobrze. Sztuczna inteligencja Lamot, John Baker projekt poziomów, czemu by nie? Okej. Nic nie dopakujemy do tego niestety. Lecicie. Lecicie, panie. Bill Blythe oczywiście. John Baker. I na koniec jeszcze Lamota odpalimy. Zobaczymy, co z tego młota nam wyjdzie. Czy nasz rzeźnik z Notre Dame'u pokaże nam, co potrafi, czy nie. To jest rzeźnik z Notre Dame. No Lamot, czekamy na twoją fazę. Dajesz teraz, odpalimy cię. Teraz to ty jesteś zwycięzcą. Kim jestem? Jestem zwycięzcą. Ale to jest już stare, jak ja to popatrzę, nie? Memy w internecie tak szybko stają się stare, że masakra. Po prostu masakra jednym słowem. Masakra piłą mechaniczną i takim chłokiem. Dobra, grafika, dźwięk. To jest to. To jest to. To jest to, panie i panowie. Lecicie. Projekt świata, nawet nie wiem, kto to robi, niechaj sobie ktokolwiek. Grafika oczywiście kucharz. Po prostu trzymam kciuki. dwieście pięćdziesiąt osiem milionów. Jakie my hity robimy ostatnio, to jest chore już. Ale gdzie jest ta gra? Gdzie jest ta gra? Gdzie jest te moje jedenaście na dziesięć? Cały czas na nie czekam. Jak Izak na kosę czekał przez tyle czasu. No po prostu, no masakryczna kwestia. Gdzie jest to moje jedenaście? No po prostu, no gdzie ono się chowa? Pod jakim tytułem? W którym miejscu? No ta gra nie będzie aż tak bardzo przebijała swoje poprzedniczki, jak było z Wampirami Kraba i poprzedniczką Wampirów Kraba.
Wampiry kraba, Boże, wampiry Alcatraza kontra kraby Edwarda, nawet własnej gry nie mogę zapamiętać, jak się nazywa. To już jest szczyt wszystkiego. Własny konwent, czemu nie? Możecie coś jeszcze zrobić? Nie możecie. Możecie kolejną <laughs> konsolę zrobić. Nie wiem, w jakim celu byście mieli ją robić. Naprawdę nie wiem. Nie wiem po co. Nie wiem po co mi. Nie wiem po co. Dalej. A róbcie sobie ją dla zabawy, czemu nie? Macie konsolkę, róbcie sobie ją dla zabawy. Kto wam zabroni, prawda? Będziemy mieli dwie konsole na rynku. Nie wiem po co i ostateczną konsolę. Bo czemu nie? Ostateczną kuchenkę, przepraszam bardzo, a nie konsolę. To jest ostateczna kuchenka, już nikt nigdy nie zrobi lepszego sprzętu kuchennego. Po prostu będziemy mogli na nim Shokugeki prowadzić. Będzie używany w każdych programach kulinarnych, w Hell's Kitchenach i tym podobnych rzeczach, bo czemu nie? Bo kto zabroni, nie? Kto mi zabroni? No, nikt mi nie zabroni. Nie wiem po co się robi, <laughs> nie wiem po co się, nie wiem po co robi, ale niech się robi. No nie mamy takiego hype'u jak ostatnio, niestety. Dobra, nie powinno być buga. No i buga nie ma. Będzie własny konwent. Nowy rekord! Jednak jest nowy rekord, wow! Nowe połączenie. Szkoda, że już hype na to zniknął. To mnie kapkę wnerwia. No dawać, to jest triple A! To jest gra triple A! Kurde, no co to ma być po prostu? Aż mi kabel prawie nie starczył, no. Żeby zrobić, pokazać moje zdenerwowanie, no po prostu masakra, no. Masakra masakryczna. Po prostu nie trafiłem z konsolą. Jestem już tego teraz pewien. Nie trafiłem z konsolą. Ja pierniczę. Ja pierniczę. No jak to jest możliwe, ja się pytam. Jak? Dlaczego? Dlaczego nie mogę tego zrobić? Co mnie blokuje? Kto, kto za tą niewidzialną barierę odpowiada? Pierdzielone niewidzialne ściany. Zostawcie mnie w spokoju. To jest tak bardzo złe. To jest tak bardzo po prostu złe, że ja na to nie mam słów. No nie mam słów na to, no. Mam tak potężny, tak potężny zespół i nie mogę tego osiągnąć. Nie mogę znaleźć tej gry, która to zrobi. No po prostu się nie da. Moje szczęście nie pozwala mi wpaść na kolana to połączenie, no. Moje szczęście jest za słabe. Co z milionem egzemplarzy? Ten Otwosk T V to nawet hitem nie można nazwać. Dwie poprzednie gry go zjadły na śniadanie tak naprawdę. Ja chcę ten hit wydać. Daj się wydać, hicie. Pozwól mi to zrobić. Pozwól to zrobić, a ja ci pokażę, jak się wydaje gry. siedemset tysięcy. Milion. Dwa miliony.
To jest kuźwa to. Wiem, co zrobimy. Wiem, co zrobimy, kurde. Jak to nie wygra, to już jest nasz koniec. To ja już po prostu nie wiem. To już, to już znaczy, że chyba jedenaście nie wydamy. Jeszcze może co najwyżej jedną próbę po tym podepnę, ale to już, to już będzie znaczyło, że jedenastka raczej przed nami co najwyżej, no, będzie czmychać już do końca. Już nie będzie sensu na nią polować. Ja wiem, co ja zrobię. Ja to czuję. Czuję, że się uda. Czuję moc ludziska. Czuję moc, siłę i amfetaminę po prostu. To jest to. Czuję, że tym razem nam się uda. Po prostu wyczuwam potęgę. Kucharz niech pracuje jeszcze przez chwilę. Niechaj wszyscy przygotują co tylko mogą. Swoje turba, nie turba, terba, nie terba. John Baker niechaj się w czymś wyszkoli może. Mamy specjalistę od silnika. Potrzebujemy kolejnego specjalistę od silnika. Dobra. Kucharz, kończ to, jedziemy. Róbcie własny konwent. Cały czas własne konwenty. Ja to po prostu czuję. No, wydaliśmy dwa wielkie hity, a więc teraz zrobimy to. Po prostu to się musi sprzedać. To się musi sprzedać. Jak się nie sprzeda, jak to się nie sprzeda, to po prostu jest koniec. <laughs> O Boże, jeszcze jakiś suchar przypadkowo, żebym wpisał. A niech zostanie takie sucharzone. Tematyka, sport, platforma, G S. G S, casualówkę trzy plusy ma. Ultimate Chain. To się musi udać, ludziska. To się musi udać. To po prostu musi się udać. To ma się udać i to jest rozkaz. No, nie będziemy mogli tyle wpakować do gry, która jest raptem średnia. Niestety nie ma takiej możliwości, żeby to zrobić. Tryb kooperacji, wsparcie dla Wizurusa już nie może być. Drzewko umiejętności. Rozwój postaci też się nie zmieści. No już się nic nie zmieści. Do silnika w takim razie <laughs> też się bardzo mało zmieści. Niby klasyk mówi, co popieści, to się zmieści, ale tutaj akurat niestety tak dobrze nie ma. A możemy chociaż samo odtwarzanie wideo zmieścić? Nie da rady. No dobra. A zróbmy w takim razie tak może. Może tak? Nie uda się, dobra. Bardzo słabo. Bardzo słabo, no ale cóż, to jest gra lepiej średnia, nie żadne triple A, prawda? Odpalaj się w takim razie.
Jedziesz po prostu, stary. Jedziesz, jedziesz. Całą resztę sił położę w trzecią fazę. Albo w drugą. Jeszcze muszę pomyśleć. Zrób szum. Ma być szum. Ma się dziać po prostu. Ta gra ma być hitem. Ma się kuźwa dziać. Aż się liczby zepsuły, aż się liczby zamazały po prostu. Ma się kuźwa dziać. To ma być hit nad hitami. To ma być hit hitów, który zniszczy hity hitów. To ma być gra, która wygra życie. To ma być po prostu gra bogów. Dodatki S I wywalamy. S I. Projekt poziomów. Szkoda, że nie mamy specjalistów z projektu poziomów. Szkoda wielka, ale nic nie poradzimy. S I, Baker. Tyle. Jeszcze ty się możesz odpalić w sumie w tej fazie. W trzeciej fazie odpala się pozostała trójka i mam nadzieję, że uda się to zniszczyć. Grafika. Ojej, oj. Ojej, oj. Ojej, oj, oj, oj. Ile możemy dać dźwięku? Tyle. Dodajmy tyle dźwięku. Cała reszta leci w grafikę. A więc zmieniamy tutaj na grafikę stereofoniczną. Wow, czyli grafikę, dźwięk stereofoniczny. Ojej, oj, oj, nawet sam stereofoniczny nie będzie mógł być dany. To jest dopiero smutne. Projekt świata to nawet nie wiem, kto ma się tym zająć. Dźwiękiem też nie. Niechaj się zajmie ten, kto jest najlepszy ogólnie. Hmm. Eric Robertson. A dźwiękiem... No, Bill Blight nie jest elitą wbrew pozorom. Elitą jest ta osoba. I jest nią kucharz. A więc kucharz Dinio, wszyscy po prostu turbo! Turbo przyspieszenie. Nie wiem, czy zdążą się w zupełności dopalić. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To jest średnia gra. Net turbo im się dopalić nie zdążyło w trakcie jednej fazy. Jak oni to robią? Chorzy na ludzie, dwa tysiące punktów w, średniej, w średnią grę wpakowali. Co za chore porąbieni, co za porąbieni ludzie, no. Ja nie wiem, ja po prostu nie wiem, co oni zrobili teraz. Po prostu ja tylko w to wierzę, że to będzie to. Że to będzie to, ludziska. dwa tysiące dwieście punktów w średniej grze. Otwock tych auto, ścierwo to było niestety. Ja w to wierzę. Wierzę w ciebie, gro. Trzymam za ciebie kciuki, giereczko. Trzymam kciuki. Trzymam! Trzymam kciuki! I chyba niepotrzebnie je trzymam, bo wyszła... Nie, dobra.
Ja tego nie rozumiem. Może dałem za mało w te dwuplusowe. Może to był ten minus. Może to był ten błąd. Nie jestem w stanie się dopatrzeć innego błędu. Może to właśnie to wszystkim przesądziło. Ach, jednakowoż ściska, to na tyle w tym odcinku. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, zapraszam na kolejny odcinek. Bardzo możliwe, że już ostatni, mam taką nadzieję, że w końcu się uda. A póki co, do następnego razu i cześć!